Witam serdecznie. Powiedzcie, czy mnie dobrze słychać, bo to jest ważne w tym formacie. Oczywiście telefon nie wyłączony, to normalna sprawa. Słychać? Wszystko ok? Cześć, witam, witam, czyli słychać, jest git, tak? <clears throat> Sorry za moje ten, ale coś jestem trochę przeziębiony, gardło mnie boli, nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj trochę w innym studio, bo znaleźliśmy w firmie fajną kanciapę, no takie studio nieużywane, w którym będziemy mogli takie rzeczy właśnie robić i wydaje mi się, że jakość też tego streama jest trochę lepsza przez to, więc na pewno fajnie było, no <laughs> takie właśnie będziemy tutaj robić. Dobra, od czego zaczniemy? Od x-kom Team. Wczoraj x-kom Team pokonał dość pewnie Endpoint w ESEA Advanced, no i wielkie brawa dla ekipy Oskarisza, bo też udowadniają, że nawet bez trenera mogą naprawdę fajnie zagrać. Fakt, że tam Endpoint nie postawiło jakiegoś wielkiego, wielkiego oporu, więc no, za bardzo się nie namęczyli, ale no to też pokazuje, że ekipa Oskarisza jest już chyba gotowa na to, żeby walczyć naprawdę z rywalami z ESEA MD, w ESEA MDL, bo baraże mają już zapewnione, więc no tylko trzeba pogratulować chłopakom. Ich kolejnym rywalem będzie prawdopodobnie Prosto, bo grają z jakimś zespołem z Indii, nie wiem, skądś tam grają, ale to nie jest jakiś poważny chyba rywal i tutaj możemy się spodziewać, że Prosto będzie w kolejnym meczu rywalem x-kom Team. Na <clears throat> pewno fajnie, że drużyna Oskarisza zakwalifikowała się już do baraży przynajmniej, bo tam też w tych barażach, no nie oszukujmy się, trudno, jakiś wyjątkowo trudno może nie być. No tam nie ma zespołów takich, z którymi x-kom Team nie miałby szans, no bo tam chyba jest, z tego co ja się dobrze orientuję, jest tam Chaos, Ex-Fragsters, nie pamiętam szczerze, nie chcę strzelać, Izako Boards, więc tak, zaraz pogadamy jeszcze o tym, także Łukasz, poczekaj chwilę. Co chciałem powiedzieć, bo przeczytałem pytanie i wybiło mnie z rytmu, sorry, jeszcze nie jestem wprawionym streamerem. No nieważne, mówiłem o tych zespołach, które są w barażach ESEA MD, ale no nie ma tam zespołów, w każdym razie tam jest Izako Boards, o, tam jest między innymi Izako Boards, Virtus Pro nie, Expert tam jeszcze jest, tak, to są te zespoły, już mi się przypomina.
Uniknęli baraży? O, jesteś pewien? To kurczę, musiałbym sprawdzić, bo nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tam, no w każdym razie na pewno nie ma tam zespołów, z którymi x-kom Team w obecnej formie na internecie by sobie nie poradził, więc uważam, że spokojnie x-kom Team może zagrać w przyszłym sezonie w ESEA MDL, a tak jak już wcześniej wspominałem, no będzie ten kolejny sezon premiowany awansem do ESL Pro League, więc no jest to co walczyć. No nie, pewnie głównym celem Oskarisza i spółki będzie utrzymanie się w tym pierwszym, w ESEA MDL-u przez ten pierwszy sezon, a później może walka o wyższe cele. Pacto Bors, mordo, no wiesz co, <laughs> w tym Pacto Bors to jest tak śmieszne, że po prostu nie wiem o co chodzi. Dla mnie to jest słaby troll, ja w ogóle nie czaję tych trolli 1 kwietnia, że jakieś żarty, na siłę to są żarty. Bardzo mi się spodobał komentarz jednego z użytkowników Twittera, już w tej chwili nie pamiętam kogo, nie chcę skłamać, że jeżeli ludzie nie są śmieszni przez cały rok, no to nagle nie staną się śmieszni 1 kwietnia i wydaje mi się, że to jest najlepsze podsumowanie tego całego Prima Aprilis. Dobrze, co jeszcze? Co chciałem powiedzieć o X-Komie jeszcze? No to chyba tyle, no co tam mówić o tym meczu, no bo po prostu byli lepsi, tak? Byli lepsi od Endpoint i tu za dużo nie ma co się rozwijać. Paweł Lango pyta, a dlaczego Tao nie gra z Virtus Pro? Bo został odsunięty od składu i dlatego nie gra. No, zdecydowali się na zmianę i teraz zobaczymy tego efekty, czy rzeczywiście to wyjdzie Virtusom na dobre odsunięcie Tao? Nie chcę mówić, że nie, ale też ja nie jestem wielkim fanem prowadzenia Snaxa, co mówiłem wam wczoraj, bo już ktoś mnie o to pytał i ja nie uważam, żeby za Snaxa było lepiej, w sensie za prowadzenia Snaxa, żeby wyszło to lepiej. Uważam, że Snax się do tego po prostu nie nadaje, ale to jest moja prywatna opinia, on jest jednym z najlepszych graczy na świecie, może się mylę, każdy ma prawo do błędu. Przecież Tao to najlepszy prowadzący w Polsce. No tu wiesz, no na pewno kiedyś takim był, a czy teraz jest nadal Tao najlepszym prowadzącym w Polsce? Można się spierać. Cloud9 spadło o 100 pozycji. Wiesz co, nawet nie wiedziałem, że spadli o 100 pozycji, ale nie zdziwiłem za bardzo, bo Bo jakby ja nie wiem, o co chodziło z tym zmianą kioShimy. Może tam ktoś wczoraj pisał, że może faktycznie on sam chciał odejść, nie? Jest to bardzo prawdopodobne, że po prostu kioShima nie chciał tam dalej grać, ale no wtedy z drugiej strony nie pisałby na Twitterze free agent kioShima, nie? Więc to takie było nawiązanie do tego, że znowu ma problemy i tak dalej z tym składem, więc wydaje mi się, że chyba nie o to chodziło, ale nie rozumiem, nie wiem, o co chodzi w tych zmianach w Cloud9 i jestem ciekaw, kogo oni wezmą. No Vice dla mnie to nie jest gracz, który powinien grać na takim poziomie. Dziękuję za życzenia. Tak, mam dzisiaj urodziny. Dzięki brat, że składasz mi życzenia, super. Cieszę się. Mogłeś zadzwonić, mogłeś napisać list, wszystko mogłeś, a ty na streamie. No widać, że nowe media cię opanowały. <laughs> Kuben coś zniknął ostatnio z FB, ostatni post 25 lutego, WP to najbardziej anonimowy klub w Polsce. Faktycznie, no Kuben dostał bardzo dużo propsów z tego powodu, że pisał, że opisywał te mecze, nawet jak były to porażki, a zniknął z tego powodu, już ci powiem, bo po prostu Virtus Pro miał tą passę 9 przegranych z rzędu i rozumiem, że frustracja Kubena już była na takim poziomie, że już mu się nawet nie chciało pisać tych postów i wytłumaczeń dlaczego, bo po prostu on był bezsilny. Powtórzę to jeszcze raz na tym streamie, z tego co ja wiem, Kubena rola w stosunku do poprzedniego roku i poprzedniej drużyny Virtus Pro została mocno ograniczona, teraz bardziej gra zależy od Snaxa. Dobrze, ale to nie gadajmy cały czas o WP, o Virtus Pro, bo o tym można godzinami gadać. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za życzenia jeszcze raz. Dziękuję bardzo. Witam serdecznie, że myślę, że też to się podobało, dla fanów było to super. Ale, no tak, no to, że Kuben się udzielał, to, że Kuben pisał, no to na pewno było super, to wiecie, to jest bardzo, no bardzo fajne, kiedy trener tłumaczy od podstaw, o co chodziło, dlaczego przegrali, gdzie popełnili błędy. To jest fajne, że jest interakcja z fanami i wielu dziennikarzy też e-sportowych chwaliło Kubena za to, że, czy dziennikarzy, czy komentatorów za to, że się udziela i mówi jak jest. Myślisz, że AGO dziś na spokojnie wygra z Force? Jeśli chodzi o AGO, a no właśnie, o tym meczu mieliśmy pogadać, to też sobie zapisałem, żeby pogadać. Czy na spokojnie? Nie wiem, czy na spokojnie, ale myślę, że na pewno mają szansę zwyciężyć. Fajnie, że AGO jest na bootcampie, że ćwiczy, bo no to zresztą jadą na Dreamhacka, więc muszą przećwiczyć to Rio, do Rio na Dreamhacka muszą przećwiczyć to Vertigo. Ja uważam, że AGO no, będzie grało tylko lepiej, no spokojnie, nawet jeżeli oni dzisiaj nie wygrają, to i tak moim zdaniem AGO będzie grało coraz lepiej. Widać zdrową atmosferę, obejrzałem sobie wczoraj vloga Szpero, Super się tam chłopaki bawili <laughs> mimo porażek, oni są pozytywnie nastawieni, znaczy mimo porażek, mimo wcześniejszej, słabszej formy, byli tam na tym turnieju cały czas pozytywnie nastawieni, nawet jak przegrali na Bibr, to tam humory dopisywały, więc no fajnie, że jest dobra i zdrowa atmosfera w AGO i myślę, że no, będą grali tylko lepiej. Tak, jak grają na bootcampach, to mają ujemny bilans, no ale to wiesz, to też może zależeć od tego, że po prostu nie chcą wszystkiego pokazywać, że skupiają się na treningu, a te mecze oficjalne to jest jakby dużo, dużo zależnych. Neo, a kto pyta? Starmix pyta, dobra. Neo zanim stworzył Porsche, grał na Standing Heroic. Myślisz, że to mogło w jakikolwiek sposób pomóc Heroic? W końcu w pewnym momencie mieli legendy i pół legendy w składzie. No, ja bym powiedział, że mieli upadłą jedną legendę i drugą dogorywającą, tak bym to raczej ujął. <laughs> Nie, no śmieję się, ale wiesz co, ja bardzo chciałem zobaczyć Filipa w takim składzie międzynarodowym, bo tam Blame F to jest, no, wiesz, to jest bardzo fajny, perspektywiczny zawodnik i mając obok siebie takich doświadczonych gości jak Neo i Freiberg, no to naprawdę możesz się wiele nauczyć. To są takie małe rzeczy. To też kiedyś w wywiadzie mówił Snachi, że on nie wiedział, jak przyszedł tam do Virtus Pro, tam chyba jeden z pierwszych wywiadów, jaki udzielił, mówił, że on nie wiedział, że tyle małych rzeczy może mieć wpływ na dyspozycję zawodnika w danym spotkaniu. I mi się wydaje, że mając obok siebie Neo i Freiberga, no taki Blame F mógł się wiele rzeczy nauczyć. To, że nie chcieli Filipa w tym składzie, czy Filip nie chciał, no nie wiem, no nie wiemy tego. To trochę szkoda, bo na pewno fajnie by było go tam zobaczyć w takim towarzystwie. Nowe info na temat nowego składu Neo, czy jest szansa, że coś zrobią razem z Jarkiem przed wakacjami? Kurczę, no już wczoraj Paweł Książek mnie męczył na Twitterze, że powiedziałem, że przyjadą do Swarzędza, że przyjadą do Swarzędza na Lana właśnie z Paszą. Pasza i Neo mieli tam przyjechać, ale z tego co wiem, no nie wyjdzie to, nie wyjdzie to i będą grali, ale na lanie w Swarzędzu, w każdym razie pod Poznaniem nie zobaczymy Paszy i Neo, z tego co wiem, niestety. No cóż mogę powiedzieć. Dobrze, ile mamy? 11 minut, czyli jeszcze jakieś pytanko możecie rzucić, to postaram się odpowiedzieć. Czy ja chciałem jeszcze o czymś dzisiaj z wami pogadać? No takich większych rzeczy.
Myślisz może, że jest szansa na showmatch ze Złotą Piątką? Stary X, nie sądzę, nie sądzę. Ja, wiesz co, to powiem tak ci szczerze, jak miałem ten wywiad z Tazem, który możecie tutaj na kanale Esportmanii znaleźć, tam pewne rzeczy są wycięte, a pewne nie są wycięte, więc na przykład jak zobaczycie sobie tam ostatni fragment, kiedy on mówi o Paszy, ja widzę trochę w jego oczach wtedy, kiedy on o tym mówił, widziałem to, że on chyba nie za bardzo chce wracać do przyszłości, on chce żyć przyszłością, chce z tą drużyną budować, chce z tą drużyną budować jakby przyszłość i wydaje mi się, że to dobrze. Nie ma co rozdrapywać tych ran. Złota Piątka moim zdaniem już nigdy nie wróci, ten skład nigdy razem już nie zagra i żadnych showmatchy też nie będzie. Takie jest moje zdanie. Kiedy wywiad, Tecek? Nie wiem, przyjeżdżaj do Warszawy, wiesz, studio mam, przyjeżdżaj, robimy streama, będziesz na wywiadzie. Albo ty, Tecek, a o co chodzi z tym Pactoboard? Weź tu tą bekę ukróć, napisz, że to fake i skończmy. Skończmy rozmowę. Myślisz, że kto pojedzie z VP jako piąty do Belgii? Myślę, że Sobol. Myślę, że Sobol. Myślę, że Sobol, no. Polecam wszystkim wpis repo na Facebooku po ogłoszeniu Sobola jako stand-ina. Bardzo fajnie Karol tam wyjaśnił, dlaczego to jest Sobol, a dlaczego to nie jest żaden z zawodników Devil's One albo AGO. Znaczy, no to wiadomo dlaczego, no bo po prostu nie ma takiej opcji. Dobrze, czy jeszcze mamy jakieś pytanko? A, no i co? A jeszcze o tym miałem pogadać, kurczę, gdzie to jest? Bo już mi się... A, że rusza drugi sezon Lootbeta, ale to dobra, to może zaraz, chyba że jakieś ciekawe pytanie będzie. Pokazują, że ekipy, które straciły... No właśnie, Łukasz, tylko czy MIBR straciło pewność siebie? Ja nie wiem, czy to przez pewność siebie przegrywają, to wiesz, ja jestem zwolennikiem czegoś takiego jak takiej teorii, że lepsze jest wrogiem tego i wydaje mi się, że te zmiany, które MIBR poczynił, że wziął tam wtedy Tarika i Stewie'ego, to kompletnie rozbiły ten zespół. Jakby no, wydaje mi się, że to był gwóźdź do trumny MIBR i nie wiem, szczerze chciałem nawet, wiecie co, jak byłem na urlopie tydzień temu, napisać jakiś tekst, <laughs> dlaczego MIBR nie gra jak MIBR i nie mam pojęcia kompletnie, <laughs> szczerze, naprawdę chciałem sobie rozpisać takie 5 wniosków dlaczego. No wydaje mi się, że jednym z tych powodów jest to, że po prostu zrobili złe zmiany, ale teraz mają w pełni brazylijski skład, o to, o co walczył Fallen, no i dupa, i nadal jest dupa, no nie wiem, no to ciężko mi powiedzieć.
Jestem tylko zawodnikiem, podoba mi się ten sektor. Jestem tylko zawodnikiem. Imo kwestia czasu, aż Phelps znów poleci, pisze Dunesco. Nie wiem, no wiesz, no jakby to ich wyniki na Blaście, to ten Blast mocno rozczarował, bo to był u nich w domu, oni tam powinni naprawdę pokazać pazur, pokazać walkę, nie pokazali nic. Teraz Star Series, no nie wygląda to dobrze, no ten IEM Katowice jeszcze można było im wybaczyć jako tako, bo to był taki pierwszy turniej, o ile się nie mylę, w tym składzie, no ale już przegrana w Paulo w ich domu, gdzie nie pokazali kompletnie nic i teraz Star Series tak wygląda, jak wygląda, więc Tecek, a wy macie utrzymanie w ESEA MDL, czy będziecie grać baraże? Bo tam jest 5 slotów na baraże, chyba teraz w tym Advanced i jeden bezpośredni, z tego co mi się wydaje. A wy... Tak, utrzymanie macie. A, no to na luźno. To na luźno. To dobrze. Czyli trzy ekipy polskie będą, także. No ja mam nadzieję, że trzy, no x-kom mam nadzieję, że wejdzie. Czy Vertigo to nie jest za mała mapa na pro turnieje? Tam się coś znajdzie taktycznie, czy wszystkie rundy będą rozstrzygać się maksymalnie do minuty? Wydaje mi się, że jest za mała. Nie wiem, Tecek, powiedz, czy trenujecie Vertigo. Z mojej perspektywy Vertigo jest mapą FFA i tak, 4 jak x-kom idzie. Z mojej perspektywy Vertigo jest mapą FFA. Nie wiem, nie rozumiem tego wyboru. Fajnie, że odświeżyli map pool. No, nie wiem, ja tego nie widzę, ale na pewno znajdą się drużyny, które będą to chciały grać. Myślę, że już na DreamHacku w Rio zobaczymy jakiś pojedynek na Vertigo i na pewno będzie to fajnie, fajnie, fajnie obejrzeć, bo coś nowego, coś świeżego. Ja bardzo liczyłem na Tuskana, jak mam być szczery, bo były gdzieś tam plotki, że Valve będzie dodawać jakąś mapę za casha, i liczyłem, że to będzie Tuscan, a wyszło tak, że to jest Vertigo. No mówię, dla mnie mapa FFA nietaktyczna, ja nie gram, Tecek gra, niech się wypowiada, czy mu się fajnie na niej gra taktycznie i fajne taktyczki na niej można robić. No tak podobne do Tuskana stylowo, czy ja wiem, no zawsze, jasne, Łukasz, zgadzam się, to jest kwestia czasu, zawsze można coś nowego na mapie popatrzeć, tak, jasne, to jest fajne właśnie, że będą nowe zagrywki, nowe place'y, wiesz, takie jak Simple spadał z tego, z daszku, z gniazda na cashu, dawał te dwa fragi, tutaj na Vertigo też będą takie nowe historyczne akcje i to jest właśnie fajne, że to jest właśnie fajne w odświeżonym mapulu, ale no boję się, że to nie będzie aż tak bardzo interesująca mapa do oglądania.
Trwają prace nad Tuskanem, z tego co wiem. Cały czas. Od 5 lat. Nie no, śmieję się, ale to trzeba do Valve pić, Paweł, i zapytać, dlaczego Tuskana nie ma w puli. Dobra. Jeszcze czekam na jakieś ostatnie pytanie i spadam. I jutro myślę, że sobie pogadamy trochę o Mistrzostwach Polski. Kto tam jest mocny, kto wyszedł, kto wszedł i tak dalej. Myślę, że jutro zrobimy taki odcinek. No właśnie, to tego się boję, z respa to smokujesz bombsite. Kiedy wywiad z Lordem? No jak Testri odbierze telefon i wyśle maila, że akceptuje wywiad, to będzie dzisiaj. Myślę, że dzisiaj, że mogę wam obiecać, że dzisiaj będzie, a podgonię Testriego, żeby zaakceptował wywiadzik. I myślę, że dzisiaj wywiad z Lordem wleci. No dobra, dobra. Myślę, że Sobor sobie poradzi. Jak tam to mamy szansę? Nie wiem, czy poradzi. To zależy przede wszystkim od niego. To jest na pewno fajny, skromny chłopak, bo poznałem go na gali Polish eSport Awards. Wydaje mi się fajnym chłopakiem, się stresuje przy wywiadach, ale na pewno jest bardzo, bardzo fajny, dobrze gra. No co mam powiedzieć o nim? No, ja jest fajnie, że wzięli Sobola i chciałbym, żeby się sprawdził. Tyle mogę powiedzieć. No, chciałbym, żeby to wypaliło. Mówię, nie jestem przekonany co do prowadzenia Snaxa i nie wiem, czy to rzeczywiście jest dobry pomysł, żeby Snax prowadził, ale może im to wyjdzie na dobre. Nie wiem, zobaczycie. Zobaczymy sami. No. Jakby jeżeli Sobol poleci do Belgii z nimi, a wszystko na to wskazuje, to co? No to zobaczymy, no to wtedy będziemy rozliczać. Tak, Wegi też, no ale ja nie wiem, szczerze dla mnie to są podobni zawodnicy, jakby charakterystycznie podobni zawodnicy, podobny styl gry, na pewno obaj skillowi, obaj mocno skillowi, no. Tylko widzisz, no Tecek, ja mam takie przeświadczenie, że tam wszyscy są skillowi w tym składzie, a jakby nie wiem, czy to wypali. No jakby z kogo tam nie weźmiesz, to jest bardzo mocny indywidualnie zawodnik, tylko to trzeba w jakiś sposób zlepić, a wydaje mi się, że tak jak mówię, no rola Kubena została mocno ograniczona z tego, co ja wiem, i to, jak wygląda Virtus Pro, zależy głównie od Snaxa i no i nie wygląda dobrze, o tak to spuentuję.
Mamy 11:06, to jeszcze chwilka i kończymy. <laughs> No dobra, to już na priv. No to dobrze. Dobra, to tak jak mówię, jutro trochę o Mistrzostwach Polski, trochę o dzisiejszym meczu AGO sobie pogadamy i mam nadzieję, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, czy co tam się zostawia na YouTubie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Widzimy się jutro o 10:45. Dzięki, że byliście wszyscy. Pozdrawiam.